Przychodził do nas codziennie, więc też dostał swoje legowisko. Koty o trzeciej w nocy. Pięcioletni ja pytający kasjerki, co mogę kupić za dwa złote. Stolarka to moja pasja. Kiedy ona zaczęła kłótnię, ale wiesz, że to ty będziesz musiał przepraszać. Dwudziestopięcioletni ja po obejrzeniu horroru chodzę głośno po mieszkaniu, aby duchy wiedziały, że się ich nie boję. Kiedy podbiją ci przegląd trzydziestoletniego gruza. Czteroletni ja na zjeżdżalni w McDonaldzie sprawdzający, czy mama patrzy na to, co robię. Każdy z nas zna chociaż jedną taką osobę, daj łyka, dzięki. Kiedy ekspedientka zasugerowała, że skoro nie możesz wejść w żadne spodnie trzydzieści cztery, to może przynieść trzydzieści osiem. Ja o trzeciej w nocy. Tosty z serem. Kiedy uciąłeś sobie drzemkę i czujesz się jeszcze gorzej niż wcześniej. Najlepszy moment podczas kupowania spodni to ten, w którym z powrotem zakładasz te, w których przyszedłeś. Tata, przyświeć mi latarką, także tata, kuwa mi to świecisz czy sobie? Ja? Kiedy mama myje naczynia, a ja dorzucam jeszcze swój stos talerzy z pokoju, mama, ja. Kopśnij lajka, byczku. Zdenerwowana dziewczyna po prostu wyjdź, chłopak wychodzi, dziewczyna. Ja padam na podłogę, żeby poćwiczyć brzuszki, mój pies myślący, że chce się z nim bawić. Nie musisz za wszystko przepraszać, ja ok przepraszam. Dzisiaj zrobiłem kąpiel moim dwóm kotom. Teraz cały czas się tak na mnie patrzą, powinienem się martwić. Czujniki ruchu w W C. Kiedy ktoś pyta moich rodziców, gdzie się urodziłem, wyspa rozczarowań. Noc przed wolnym dniem jest o wiele fajniejsza niż sam dzień wolny. Jaka osoba jest panu najbliższa? Jack Daniels. Wiek to tylko liczba. Kwitnąca wiśnia, kwitnąca wiśnia Japonia. Czy to cię śmieszy? Ja? Klawiatura chłopaków, klawiatura dziewczyn. Kiedy o drugiej w nocy pijane przyjaciółki zaczynają mówić sobie, jak bardzo się kochają.
Tak wyglądał świat bez komórek. Ktoś ma problem z wymową litery R, kura. Kiedy wstajesz na kacu i idziesz się napić. Męska logika, wygraliśmy mecz, upijmy się, przegraliśmy mecz, upijmy się. Kiedy właśnie zjadłeś całą pizzę i nie jesteś pewien, czy się sobą brzydzisz, czy zjeść jeszcze lody. Dlaczego nie spotkałem cię wcześniej? Siedziałam w więzieniu. Kiedy musiałeś podbiec piętnaście metrów na autobus. Mama, pokrój warzywa, ja zaczynam kroić, mama, źle to robisz, daj, ja to zrobię, mama pięć minut później, nikt mi w tym domu nie pomaga. Wpisz hasło, żeby się zalogować, pierwsza próba, druga próba, trzecia. Ping, pang, pang, parówka leci nad tosterem Ben. Gdy prosisz koleżankę, by dyskretnie spojrzała za siebie. Mama, pomóż wnieść zakupy, ja. Artyści, hobbyści, ja. Dlaczego mam włączone T V? Żeby coś oglądać, żeby dźwięki w T V zagłuszały mi samotność. Kiedy wszyscy wokół mają kogoś, a ty masz spaghetti. Kiedy twój przyjaciel jest na ciebie zły, haha, i tak mnie kochasz. Ja, myśląca o tych wszystkich ciuchach, które mogłabym nosić, gdybym miała pieniądze. W którym roku się urodziłeś? Ja? Ten moment, kiedy trochę za ostro flirtowałaś i nagle jesteś w związku. Kiedy w końcu kogoś poznajesz, ale oboje jesteście nieśmiali. Czasami zastanawiam się, jak ty ze mną wytrzymujesz, a potem przypominam sobie, że ja też z tobą wytrzymuję, więc jesteśmy kwita. Kiedy w końcu odnajdziesz miłość swojego życia? Kiedy próbujesz wtopić się w tło, żeby obowiązki cię nie zauważyły. Wszystko gra, wyglądasz na zmęczonego, co jest, nie wyspałeś się czy coś, ty chory nie jesteś może, coś taki nadąsany? Ja, ja po prostu taką mam twarz. Kiedy wstaniesz w nocy napić się wody, ale to się wymknęło spod kontroli. To ważne, żeby wyjść z domu raz na jakiś czas i przypomnieć sobie, dlaczego się nie wychodzi. Dorosły Macaulay Culkin filmowy Kevin wygląda, jakby miał dołączyć do włamywaczy.
Jedyny facet, który widział nas w każdej stylizacji i nadal wraca. Fantomowy koniec lata to sytuacja, kiedy czujesz smutek i żal, że kończą się wakacje, chociaż wcale ich nie miałeś. Mama sprawdzająca, ile kosztowały pomidorki na paragonie z Biedronki. Co trzecia firma albo instytucja teraz, zróbcie taką śmieszną reklamę, jak miał ten hotel, świetny pomysł szefie. Kiedy zacznie ci się urlop, nocna drzemka, poranna drzemka, popołudniowa drzemka, wieczorna drzemka. Ja w dzieciństwie nie rozumiem, dlaczego moi rodzice jeżdżą na działkę, nigdy taki nie będę, ja teraz, zobacz, jakie zajebiste pomidory wyhodowałem. Panowie, znacie to wspaniałe uczucie, kiedy wypraliście pościel i teraz będziecie spali na czystej pościeli przez kolejne sześć miesięcy. Ja podczas brania miary w salonie sukien ślubnych. Proszę wpisać rozmiar X S schudnę, nie złociutka, nie schudniesz. Bycie dorosłym to jedzenie końcówek pizzy nie dlatego, że ci smakują, tylko dlatego, że za nie zapłaciłeś. Straż Przybrzeżna uratowała mężczyznę, który znów biegał w bańce po oceanie, jak to znowu? Oczekiwania wieczór po pracy to czas na hobby i rozwój osobisty, rzeczywistość leżysz przez dwie godziny, żeby zebrać trochę sił na higieniczne procedury przed snem. Ja zamawiam jedzenie i zapominam wyłączyć V P N, dostawca, skoro Paryż to Paryż. Kiedy włożyłeś nowy kawałek mydła do mydelniczki, a tam był jeszcze stary, mały kawałek i teraz stały się jednością. Ona kochałbyś mnie, gdybym była łysa? Ja, który dopiero co wróciłem z pracy. Kiedy jedziesz na biwak ze znajomymi inżynierami? Kupuję flamastry, wszystkie moje notatki po dwóch minutach. Miałeś takie pisaki?